Specjalne zasady dla niezaszczepionych. GIS komentuje. GIS zapowiada zasady dla niezaszczepionych. Analizujemy zachowania społeczne. Główny inspektor sanitarny Krzysztof Saczka przekazał, że mogą zostać wprowadzone zasady, aby nie było ryzyka powodowanego przez osoby niezaszczepione. Obserwujemy pandemię w innych państwach, analizujemy też zachowania społeczne w naszym kraju, zapewnił. Szef GIS poinformował, że wobec niebezpieczeństwa czwartej fali pandemii i szybkiego rozprzestrzeniania się koronawirusa wariantu Delta, nie wyklucza się w naszym kraju wprowadzenia pewnych zasad bezpieczeństwa związanych ze stopniem zaszczepienia społeczeństwa. Pytany o możliwości wprowadzenia w kraju rozwiązań podobnych do tych we Francji, gdzie głównie osoby zaszczepione będą mogły korzystać np. z centrów handlowych, niektórych usług oraz instytucji kultury, Saczka odpowiedział, że ważny jest przede wszystkim społeczny aspekt rozwiązań prowadzących do przerwania ryzyka zakażeń. Analizujemy zachowania społeczne, jak najdalszy jestem od tego, abyśmy dzielili społeczeństwo. Każdy jest wolnym obywatelem i podejmuje określone decyzje, akcentował. Jednak dzięki osiągnięciom medycznym w tej chwili w zasadzie jedynym antidotum, które może przerwać łańcuchy zakażeń SARS-CoV-2 i powrócić do normalności, są szczepienia, powiedział. Obserwujemy pandemię w innych państwach, analizujemy też zachowania społeczne w naszym kraju, zapewnił. Może dojść do takiej sytuacji, że w Polsce też pewnego rodzaju zasady będą wdrożone właśnie w takim kontekście, aby osoby, które są zaszczepione, nie były narażane na ryzyko przez osoby, które nie są zaszczepione, podkreślił Saczka i dodał, że decyzje w sprawach tego typu rozwiązań nie należą do premiera. Główny inspektor sanitarny wizytował we wtorek laboratorium Wojewódzkiej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej w Łodzi, które jako jedno z czterech w Polsce sekwencjonuje genom wirusa SARS-CoV-2, czyli odczytuje informację genetyczną niezbędną przy oznaczaniu np. Mutacji Delta.